Nowy beat i rap i to wszystko. Na nośniku, na numerach zawsze to będzie. Nowy rap to wszystko jesteśmy na numer. Zawsze jest tu beat, dobry rap i wszystko będzie. Nowy rym to wszystkim dobry rap, wszystkie nowe numery. Siema to dla wszystkich. Nasze bity ciągle jestem tu. I rapuję, ciągle wjeżdżam dobrą nutą, siema tu. Jak się rapuje, jak się robi ciągle wersy, to się tworzy na te bity, robię muzę. Wszystkie te kawałki zawsze tu będzie, wchodzę z nowym bitem, jest tu. Elo, zawsze dla was to jesteśmy. Na nowym bicie robię rapem nasze wersety, chwile, momenty i traku. Elo na bitach siema, ciągle robię numer, to dla wszystkich. Zawsze będzie muza, to dla wszystkich nowy rap i jestem tu. Elo zawsze będzie najwięcej nowy rap i wersy, nowy rap i jestem tu. Gdy sekunda to leci, gdy sekunda nowy beat, gdy sekunda nagrywa mi to na numerze, jest tu wciąż. Siema, dobry wers tu jest i słyszycie. Wjeżdżam podwójne rymy, potrójne, poczwórne rymy. Się tu robi, na muzyce to się robi. Dobre wersy tu się robi. Najwięcej nowego rapu tu jest. Siema wszystkie kawałki, elo słuchacie. Nowy rap tu będzie zawsze. Na podwórku to wszystko, na wersie to wszystko, na naszym rapie wszystko jest. Najwięcej nowego rapu, siema to rapuje. Nowe wersy tu na bicie. Robię więcej tego numeru, siema ciągle. Jak się rapuje ciągle, wjeżdżane z numerem, siema to dla wszystkich. Jak się nawija to ciągle mamy kawałek tu. Siema ciągle robię nowe wersje jest tu. Gdy mam beat, gdy mam te numery, to wszystko z bitem. Jak zawsze na dobrym rapie, na nóż numerach siema ciągle jestem. I się robię ciągle jak się nawija, ciągle wjeżdżam numerem. To wszystko jest tu, na bicie robię, ciągle jestem tu. Nowe wersy będzie wciąż, słyszycie nowy rap i to ciągle będzie numer. To wszystko nawijam w życiu wszystkim, rapuję, bo kochane się tylko rodzinie, wszystkie nowe wersy i zawsze to jest tu. Jak było, będzie nuta, zawsze było, będzie. Czarne białostockie nasze teksty, nasze treści, hip-hopowe treści, wersy. Siema tutaj jak zawsze będzie. Nowy wers tu jest tu, nowy beat i zawsze to zostanie na numerach. Siema rap, na te wersy, na numerach siema i jesteśmy. Gdy robię beat, gdy rapuję nowe wersy, najwięcej na wersecie, na bitach robię to numery, to wszystko.
Jak zobaczcie, na numer będzie więcej nowy tekst, to się zrobi. Gdy mamy te wersety, gdy mamy ten numer, to wszystko na numer będzie stale. Siema i beat i nowy numer to dla wszystkich zawsze nielegale. Elo to wszystko z bitem, siema tutaj. Nawijam, gdy robię nową muzę, siema tutaj. Rapuję to ciągle na wersach, to ciągle będziemy mieli tak. Na wersach ciągle dla was tak to jest. Gdy się robi, gdy rapuję, ciągle wjeżdżam i się nawija. Elo, wszystkie nowe wersy, na bicie nowa muza. Siema to beat i jestem tu, wchodzę z nowym numerem, to na numerze jest tu, ciągle z bitami wersy. Na numer zawsze zrobię, elo będzie nasza muza. To ciągle jak się rapowo robi na bitach hip-hopowo, nowy rym, wszystkie wersy, nowe teksty się nawija, wszystkim będzie beat, to rapuje nowy rym, skiema, skille, mamy to. Jak się rapuje, nowa nuza, ciągle będzie, to jest rym. I ciągle na wersie, ciągle słyszycie numery i to jest tu, gdy mam ten numer, mamy bity, to zawsze będzie w tu, na numer będzie, ciągle jestem i nadaję to. Gdy wjeżdżam sobie z numerem, gdy wjeżdżam sobie w naszym wersie, siema tu rap i wersy, to na bitach robię numery. Elo, zawsze będzie muza, siema tu, jak się zrobi. Najwięcej tego bitu, najwięcej nut, elo i jest tu nowy rym, to wszystko. Gdy siema będzie nawijane, gdy mamy tę nutę, nutę, bity, to wszystko, gdy się ma zrobione. Na tym bicie dla was mam to. Wokale, nowy beat, wokal ciągle, nowy skill, to wszystko. Jak się nawinę, je, na rymy nawinięte. Dobre rymy, dobre brymy, tu się ma wszystkie. Te muzyce flow na rymach będzie to na zawsze słyszycie wciąż. Na numer będzie, zawsze wchodzę w takim bicie, w takim rymie wchodzę, w rymie wchodzę, rymie, rymem, rymami, hip-hopem. Dobre wersy siema tworzę, na numerach będzie więcej nowego numeru, siema tutaj robię, jak się nawija, to ciągle na numerach jest tu, siema wszystkie Nasze teksty robimy na te wersy, siema tutaj najwięcej dobra nuta, siema będzie. Jak będzie na numerze dobry wers, to wszystko na numerach, siema, wszystkie dobre jest nasze wersy, gdy mamy to nowy beat, to wszystko jest tu na tym bicie. Robię numer i się więcej tworzy nowego wersu, nowego bitu, siema, wszystkie te kawałki na nowym bicie. Robię więcej tych numerów, więcej tego bitu, więcej. Jak się nawija, siema, tutaj robię więcej, nowe numery, siema, tu rapuję, więcej nowego tekstu będzie rapuję, nowe wersy, to rapuję, nawijam, hip-hopuję, siema, tutaj jest, jak się rymuje, ciągle wjeżdżam z nowym numerem, siemka, wszystkie na te teksty składane numery, to wszystko z bitem jest tu, na numerach zawsze będzie, gdy robić to zobaczcie, nowy numer zawsze będzie, gdy się ma to nawinę, dobra nuta, się rapuje, ciągle z numerem będzie, tu na numer, siema klas. Dzięki nowy wers, to wszystko na bicie rapuje, hip-hopuje, siema, wszystkie rapuje, mamy do rotacji, tylko wykorzystała na wujka, Grzegorz, Marcie siostry, wszystkim, wszystkim wam, Lewika Ziemowita, Krzysztofowi, Ani, wszystkim, o wujku Grzegorzu, Marcie siostry, wszystkim, wszystkim, Lewika Ziemowita, Krzysztofowi, Ani, wszystkim. Nasze numery to życiu, na bicie, zawsze życiu na bicie, bit i całe życie na białostockie. Nowe numery, na rapie nowej muzy będzie ciągle to rymowane, elo zawsze to nawinę, siema wszystkim rapowane i nawinę Bogu nasze piście kolory, gdzie mam dotacji tylko wykorzystała na wujka, Zobaczymy macie siostry, wszystkim, wszystkim na nasze rodziny, ja wykażę Wojtek Krzysztofowi wszystkim, nam więcej, na, tak więcej rapu, hip-hopu i więcej numerów, to jest to. Gdy składam Polsce nasze tysiąc dekalogu, dzisiaj przykładam tysiąc pięćdziesiąt trzy rocznica Aktu Polskiego, siedemdziesiąt ósma rocznica Bitwy Warszawskiej, sto rocznica dwudziesta pierwsza, co do nazwiska i sto trzecia rocznica Spotkania Niepodległości w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. Tak, nasza Polska Niepodległość rapowo, naszej Polsce, naszej Niepodległości to dwadzieścia lat, bo na mapie Polska nie zawsze będzie. Nowy rym tu jest, nowy więcej wersów beat, siema i więcej nut. Elo to dla wszystkich, na numerach tu będzie, na numerach zawsze siema, no i bity. Gdy robię więcej numerów, tu jestem, najwięcej nut i będzie, najwięcej nowe numery tutaj, siema ciągle. Na kawałek zrobię, na dobrych bitach, robię to muzykę na dobrym rapie. Elo to będzie, na dobrym rapie, elo to będzie. Najwięcej nowych nut, więcej tekstu, więcej numerów, to wszystko Rap i wersety, siema wszystkim, posłuchajcie, ludziom wersy i sobie na duchownych wersy kolegów wszystkim rapuję. Nowe bity, nowe rymy, jak się nawija, ciągle robię to bez przerwy. Na dobrym rapie jest tu, nawinę się mam numer, czy najwięcej tego numeru, czy najwięcej tego bitu. Elo to więcej, słyszycie nowy rap, słyszycie ten numer, siema dobre bity, elo i rapuję na te bity, na to nutę, siemka wszystkim. Zrobię więcej, więcej wersów, siema to rapuję. Gdy więcej nowych numerów tutaj jest, najwięcej nowego bitu, siema tutaj, jak się nawija. Na numer będzie rap, wszystkie wersy tu są. Elo to słyszycie nowy beat, to wszystko nowy numer, elo. Zawsze więcej, najwięcej treści, dobry rap to wszystko. Na numerach zawsze, na tym wersie składam wszystkim życiu pasji. O wszystkim nowy numer tu jest i będzie więcej. Nowego tekstu zawsze to będzie. Na nowy beat robię to muzykę, robię więcej tej klasyki, najwięcej nowego bitu, najwięcej, najwięcej rymu, ciągle wjeżdżam i się zrobi. Na numerze tej to będzie, na numerze tej to będzie wersów mnóstwo, tak, siema i rapuję, nowe wersy tu będą. Jak się robi, jak się nawija, ciągle z trakiem, ciągle z trakiem robię więcej bitu. Elo zawsze to rapuję, najwięcej numerów. Elo, zobaczcie więcej, nowy beat i to wszystko na numerach więcej, dobry rap, siema, dobry numer, jak zawsze będzie muza. Ciągle składane numery tu jest, elo zawsze jest ten beat. Ciągle składany numer, to wszystko się rapuje. Najwięcej nowego numeru, siema tutaj więcej numerów. Elo, zobaczcie, siema to na numer będzie zawsze. Nowy rap i więcej. Czy robię te bity, czy robię kawałki więcej. Nowego numeru to wszystko kawałek, to wszystko z bitem. Nawijane, elo zawsze będzie tu. Na numerach to jest wszystko. Gdy więcej nut, gdy więcej. Na bitach robię muzę. Ciągle na numerach więcej nowego tekstu. Siema, tu jestem. Ciągle nowy numer. Tu będzie nowy rap i zawsze to wszystko na bitach. Robię więcej nut. Elo, zawsze będzie muza. To wszystko jest kawałkiem, nowy wers i się robi. Najwięcej tego numeru. To więcej jak się rapuje, to więcej jak się składa. Gdy nowy numer to będzie, siema tutaj się rapuje więcej, więc rapuję.